Telefon zaufania, słucham.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bo ja dzisiaj na- byłem, prawda, w szkole, prawda? Yy, prawda?
No słucham, nie wiem, czy to tak.
No i ja weszłem tam y, sobie do łazienki, a tam jakieś chuligany paliły papierosy sobie. No i tam zaczepili mi coś, zaczęli mówić, ja im coś powiedziałem. I jak już chciałem wchodzić do y, łazienki, to zanim się odwróciłem, to jeden mnie kopnął w twarz, upadłem na ziemię, drugi mnie przytrzymał y, nogą y, na głowę, mnie tam zaciągnęli i, i, i nasikali na, mi na, na twarz, na głowę. Nie wiem, co ja mam zrobić z tym.
No a komu o tym powiedziałeś?
No jeszcze nikomu, tutaj zadzwoniłem. Wiesz, nie będę mówił, bo, bo mi zrobią drugi raz to.
A dlaczego nie? A dlaczego w szkole nie?
Jeszcze mi powiedzieli, y, słuchaj, słuchaj lamusie, y, na, ju, na jutro karton szlugów ma być. I co ja mam zrobić?
No co robić? No właśnie trzeba powiedzieć komuś dorosłemu, powiedzieć dyrektorowi, powiedzieć wychowawczyni, powiedzieć pedagogowi szkolnemu, jeśli takowy jest, że są takie i takie sytuacje, oni muszą w jakiś sposób zadziałać temu, no.
Ale to to, y, jak ja przecież y, powiem, że mi nasikali na głowę, to będzie przecież wstyd, a ten, jeszcze ten jeden co...
Ale komu? No kto? Przecież to nikt nie będzie mówił tego głośno, nie, nie będzie roznosił na całą szkołę.
A mam takie, mam takie limo pod okiem, a ten co y, w ogóle mnie tam trzymał nogą, mi głowę przycisnął, to jest w ogóle y, synem tej y, wicedyrektorki. Przecież jak ja powiem, to będzie i tak wszystko na mnie, że ja zacząłem.
To co, mają czuć się bezkarni i będą, ma być to pozwolenie na to, żeby robili to, bo to nie będzie jeden. Jeśli nie będzie reakcji na to, co zrobili, to będą robić to cały czas.
No tak, ale oni powiedzieli, że jak jutro nie przyniosę kartonu tych szlugów, to następnym razem y, to wezmą, y, powiedzieli, że wezmą psiego klocka i mi do ucha wsadzą.
Mhm. No dobrze, a, za, a jak przyniesiesz, to za dwa dni będzie to samo. Bo będą chcieli następny karton papierosów.
No nie wiem, czy będzie. Ale ja dzisiaj zabrałem mamy już sto złotych i mam zamiar to kupić, bo on jest taki wy, wysportowany jak jakiś małpi, mał, małpiak z buszu. Podskoczy do mnie, kopnie mnie w nos i co będzie.
No ale przyniesiesz mu te papierosy, a on za tydzień będzie chciał następne.
No to znowu przyniosę, trudno się mówi, przynajmniej będę miał spokój, nie będą mnie nękały jakieś. Y, ale nie...
A nie, to nieprawda. Spokojnie będziesz miał nigdy.
Ale to, y, słucha pani, oni, oni są tacy, to są takie koksy takich udają, chodzą takie y, chude, y, w obcisłych bluzkach jak pedały, z mięśniami na y, kurde takimi. I chude to założy bluzkę obcisłą i jak pedał wygląda i do wszystkich zaczyna kozaczy, kozak wielki mi to.
Ale to tylko w stosunku do ciebie takie mm, sytuacje mają miejsce?
No nie wiem, ja sobie idę do łazienki, kulturalnie tam y, siusiu zrobić do kibelka. Tam już y, wchodzę, coś tam mówią, co się pali, ja powiedziałem sipento kondonie. Już mam wchodzić sobie do łazienki, aż poczułem od tyłu, jak mnie ktoś kopnął w twarz. Już leżałem wtedy na ziemi, nie wiedziałem prawie, co się dzieje.
Mhm.
A drugi mówił, i co teraz? Biorą mnie, Do kibla jeden mi przytrzymuje, drugi sika i mi jeszcze rzucili na głowę łoniaka. Bo potem znalazłem, y, z ucha musiałem wyjmować, bo mi został tam. Taki wstyd.
Mhm. Posłuchaj, no ale to innego wyjścia nie ma, no.
Nie wiem co.
Ja ci po prostu mówię, że nie ma innego wyjścia. Trzeba poinformować dorosłych, czyli dyrektorkę szkoły, że takie i takie sytuacje mają miejsce. Możesz powiedzieć mamie o tym albo ojcu. Rodzice powinni pójść do szkoły i powiedzieć, że takie sytuacje mają miejsce. Rodzice teraz powiedzieć.
Y, nie mam, nie mam rodziców, ja jestem z tego z domu dziecka tak w ogóle.
No to w domu dziecka trzeba powiedzieć.
Może dlatego mnie tak, może dlatego mnie tak tępią.
No możliwe, że tak jest.
Do domu dziecka to ja nie po... Słucham?
A dlaczego nie powiesz wychowawcy w domu dziecka?
Bo w domu dziecka to są takie, kurde, y, nie lubię ich takie pizdy takie. Wyzywam ich i co im teraz powiem, na, pójdę na ten? Się poskarżę, że mnie biją? Czy jeszcze wezmę tam pani...
Ale to ty też grzeczny nie jesteś z tego wynika.
No pani, ale w domu dziecka to tam trzeba tępić je, te opiekunki. Pani nie wie, jak tam jest.
No wiem akurat, no.
Była tam pani kiedyś?
Była nieraz.
Jak, kurde, spać czy muszę iść o dwudziestej drugiej, raz jej przychodzi do mnie i mówi: zgaś światło. To jej tak nawrzucałem. Powiedziałem, żeby niech idzie sobie jak chce po ciemku, to może sobie co najwyżej zmasturbować się ogórkiem i tyle.
No to bardzo ładnie się zachowujesz też.
No ale w szkole to jestem grzeczny.
Jeśli ty jesteś taki grzeczny i taki agresywny słownie, jak jesteś tu przez telefon, to się trudno dziwić, że oni taką samą agresją się do ciebie odnoszą.
No ja nie wiem czemu, oni są chyba nienormalni.
No.
No, no opiekunkom z tego na pewno nie powiem. Mogą się puszczać na lewo i prawo. Ale im nic nie powiem. Najwyżej to sam załatwię, kupię sobie kastet.
A to ma jedno z drugim? Mhm.
No i wtedy będzie dym.
I co będzie?
Dym. Złapię takiego jednego, drugiego w obcisłej bluzce pedała, y, który myśli, że ma mięśnie i dostanie tam, gdzie trzeba. Jeszcze, a najgorsze to będzie domu okopie, po kutasie go nakopie. Żeby go bolał.
Znaczy ty wiesz, że ty jesteś jeden, a ich jest kilku?
Tak, ale ja będę miał kastet, y, poszlucę na ryj i potem będzie leżał, od razu kopię po jajach z całej siły, ile mam y, siły w nodze. Skopię im jaja.
No to czyli ty wart pac pałaca, że tak powiem, jesteś. Ty, ty chcesz taką...
Kim jestem?
Wart pac pałaca. Jest, tak samo się zachowujesz jak oni.
Nie, ja ich na w szkole, kto tutaj rządzi. W szkole. Kto jest tak zwanym y, królem.
No to tak.
Będę tak się woził, że mi będą ręce latały na lewo i prawo.
No jeśli uważasz, że taki jest sposób rozwiązania tej sytuacji, no to decyzja.
No miałem na początku brać nóż, ale zrezygnowałem. Mówię, wezmę kastet, połamię szczęki i po sprawie.
Decyzja. Decyzja. Powiedz mi, po co tu zadzwoniłeś w takim razie?
No po pomoc, bo nie wiem, co z tym zrobić. Teraz ta taki w, w pomysł wpadłem, bo mam tam ten. Tata nie będzie niedługo wychodził z więzienia, to mu, może mógłby mi tych, jakiegoś swojego kolegę tam załatwić i oni by zrobili porządek z nimi. Kije baseballowe podjechali, by wywieźli.
Bardzo jesteś, bardzo jesteś pomysłowy. Tylko żebyś tą te swoje pomysły i energię w innym kierunku właśnie może wykorzystał, to byłoby zdecydowanie lepiej.
No dlatego ja wiem i dlatego ja nie będę się teraz postanowiłem męczyć, tylko tata wyjdzie z więzienia, tam załatwi tego y, Zenka, tego jak on tam ma. Y, Zenek ten. Ten taki pijok z niej. On to załatwi sprawę. Tam mu się na y, tam na V I P a z Biedronki za dwa złote się mu postawi, jakieś tam prostytutkę się zamówi i postawi.
Słuchaj, a ty kłamiesz jak z nut, wiesz?
Ja nie kłamię!
No jak to nie?
No ja prawdę mówię.
Przed chwilą mówiłeś, że matce ukradłeś sto złotych, potem mówisz, że jesteś w domu dziecka.
Matce, bo my tam mówimy mama. Ja mówię tam do takiej pani mama, bo tam ciągle ona jest w domu dziecka.
Mhm.
I mówię mama, matka, ściągaj majtki, dziś seks się szykuje i tyle.
Mhm.
Bo ja ich tam nie lubię.
No właśnie. Mhm.
No.
Oj, młody, młody. Trochę więcej rozumu i pomyślunku.
Ja nie jestem młody, ja jestem dojrzałym ogierem.
Mhm. No i znudzonym na dodatek.
No znudzony, bo zawsze...
Takim, że dzwoni i głupoty wygaduje. No.
Nie, ja nie wygaduję głupot, ja jestem znudzony, bo już mi się znudziło.
Twoją...
Zawsze tylko te same opiekunki z domu dziecka ruchać, to każdemu by się znudziło chyba.
No to, to puknij się w głowę o ścianę, głową o ścianę, będzie ci lepiej.
Ale będę miał guza i co wtedy?